Prezentujemy modyfikację, która wyświetla, ile musimy jeszcze dodać produktów do koszyka, za jaką kwotę, aby otrzymać darmową wysyłkę. Ustawiliśmy darmową wysyłkę na trzysta złotych i dodamy sobie produkt do koszyka. Już w opcji rozwijanego koszyka mamy informację, jakiej brakuje nam kwoty, aby uzyskać darmową dostawę. Oczywiście w koszyku na procesie zamówień też mamy taką informację, aby klient mógł sobie czy zwiększyć ilość danego produktu, czy dodać kolejny. Dodamy kolejny, żeby zobaczyć, jak cena się zmienia. Cena zmienia się ajaksowo, czyli bez potrzeby przeładowywania koszyka. Widzimy tutaj, że brakuje nam czterdzieści cztery złote. Ponieważ mamy trzysta, tak, wszystko nam się zgadza. Przekroczymy ilość, dodając kolejny, kolejną sztukę. Znika nam opcja, również znika nam w koszyku, nie wyświetla się, ponieważ przekroczyliśmy zakres. Zmienimy go teraz na pięćset złotych i od razu widać w koszyku po przeładowaniu, że brakuje nam jeszcze takiej kwoty, aby ją przekroczyć. Pozdrawiam i zapraszam do zakupu modyfikacji na naszym sklepie.